Bardzo utkwiło mi w, w pamięci na początku, jak ten y, Światowid otworzył y, swoje podwoje, była sala telewizyjna. I do tej sali telewizyjnej po prostu były tłumy, że ci instruktorzy, o których tutaj wspominałam, oni musieli, bo wszyscy nie mogli wejść, prawda? No więc dopuszczali tam, jak się zwolniło miejsce, to tak samo jak ja prawie mam książki w domu, że na to, żeby kupić kolejną, to muszę jakąś inną upłynnić. Tak, także i tu z tymi widzami w tej sali telewizyjnej.